Dobra, jestem na świecie. A tak w ogóle, hejka widzowie! Dzisiaj mamy albo radę, bo byłam z nią na treningu wczoraj. No. Oczywiście nie ściągam, bo ja nie ściągam locika, mam. Muszę założyć jakiemuś koniu derkę. Może założymy onigiri. Tak, onigiri, bo ona... Oj, przepraszam. Przepraszam, onigiri. Bo on po prostu... Nie wiem, co ostatnio się z nim dzieje, ale po prostu dramat. D, R, A, M, A, T. Dramat. W ogóle dramat z tym. Muszę albo nie ściągnąć. Jeździ. Tu mamy, ona ma żelazną zbroję. Znaczy derkę. To jest drugi film dzisiaj już. Jeździ. Oj, w ogóle tego nie widać na nim. Nie. Zobaczcie, jaki to ma kolor. Brązowy. Niby. No koniec dzisiaj. Bye, pamiętajcie o lajkach i subach.